Witam wszystkich w premierowym odcinku Kici Gra Laddera. Nazwę to jakoś inaczej, na razie tak tylko nazwę od Dansa zerżnąłem. Jeszcze mnie pozwie o jakieś tam prawa autorskie czy innego typu rzeczy. Zobaczymy, czy to wszystko będzie działać elegancko. Mamy tu pierwszą grę, to na razie odpaliłem jakieś 3 na 3 tandetne, żeby zobaczyć. Ale widzę, że FPS z dupy, całe 19. No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj jest czerwony wasal, czyli mój team w sumie. Ja gram tu jako Protoss, nie wiem jakim cudem mój Protoss się. I tu mamy Sopex, na frazie jako chyba Sopek albo też Sopex, nie wiem. Jako niebieski Terran, moi przeciwnicy. Jeden zerg, drugi zerg i, uwaga, nie trzeci zerg, Protoss. Na razie to tak tylko sprawdzam, jak to wszystko będzie działać. Tą grę 3 na 3, nawet nie wiem, nie oglądałem tej gry, znając życie, będzie na poziomie drewna albo jakiegoś innego tego typu badziewia. A tu stawiam elegancko pylona. Tutaj robią chłopaki supply'e. Zobaczymy może. O Boże, na pół monitora ta zakładka. Nie, Zerg robi, nic nie robi, robi drony. Ten Zerg nie robi dron, robi Overlorda. A, akurat nie kliknąłem na robiącą się drona. Robi Overlorda. A Protoss nic nie robi. Postanowił postawić pylona i stawia gatewaya na 12. Czyli ja chyba też tak będę robił. A nie. Ja będę grał znowu jakieś badziewie. Albo nie wiem, co robię. Pewnie piję teraz wódkę, bo już powinienem dawno tego gatewaya stawiać. Lol, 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 troll, lol, 250. O, coś postawiłem, tylko nie wiem co. Albo zakolejkowałem 5 prop. Nie. What the fuck. Teraz dopiero Forge, o! Czyli jakiś kanon raz tutaj jest pylon. Nawet sam nie zauważyłem. Ta gra jest jakaś przedwojenna, nie wiem, kiedy to było grane, także nie zdziwcie się, jak będzie na żałosnym poziomie. Zresztą ja w 3 na 3 zawsze gram jakieś buildy, że tak powiem, za przeproszeniem z dupy. Zerg stawia gaz i nieckę rozrodczą. <laughs> Spawning pool of course. A tutaj mamy dwa baraki u Wasala i dwa baraki u Sopka, który robi w przeciwieństwie do Wasala Orbital Command, bo widzimy, że Wasal nie robi wcale tego orbitala. Tutaj mamy spawning pool, a gra mi tnie, muszę zjechać z ustawieniami przy nagrywaniu z tego, co widzę, ale tą grę przemęczymy i tak tego nikt nie będzie pewnie oglądał, bo napiszę tam w nawiasie, że to jest gra sprawdzająca. Tu widzimy, już robią się jeden kanon i pylon, ale popatrzcie, jak ja to genialnie takim wężykiem tu, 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 ale nie, jak to dunder, tu i tutaj, tak, linie minerałów. Zobaczymy, czy Protoss się skapnie. W sumie to jest przy jego wieży, to albo jest ślepy, albo niewidomy, jeżeli tego nie zobaczy.
Kanona w bazie nic nie robią. Mogą sobie przynajmniej jednego kanona zrobić dla ochrony przed jakimiś psami, które zaraz pewnie będą biec. Zobaczmy na unity. 14 prop, super. Ale tu na razie widzimy tylko 4 zerlingi, także zergi jakoś mocno nie atakują i te pieski właśnie wlatują tutaj do bazy Terrana, ale tutaj to mogą sobie wbiegać. W sumie nie wbiegałem, tylko stoją, nie wiem, na co czekają. Czekałem pewnie na te kolejne dwa, które teraz biegną. Zobaczył całą garstkę marinów i postanowił zawrócić. Chce mnie debil, dlaczego ja tu nie robię pylona? No ale zobaczmy tutaj, bo tutaj się dzieje już straszne coś. Stoją tu kanony, Protoss dopiero zobaczy, tu się robią dwa kolejne. No ale do dupy, bo ten kanon nie broni tych kanonów, Boże, jaki ze mnie idiota. On dopiero teraz zrobię tego kanona tutaj. Anuluj to. No, przynajmniej tyle, widać, że jestem diamentowcem. No ten kanon też chyba zginie, ale przynajmniej parę strzałów zostanie ten zelot. Nie wiem. Nie opłacało się to w ogóle. Tu jakiś jeden roach przyszedł do obrony. No na bank coś poradzi tym roachem. Tutaj ostrzeliwuje mi tego kanona, szybko chronobustuje, to jest takie. Boże, co ja odwalam. 11 prop w tym czasie. U mnie w bazie tu jakiś straszny atak, ja próbami bronię się przed psami, tutaj mi chłopaki pomagają marinami. Ale wróćmy tutaj, bo tutaj mój kanon rush <laughs> jest beznadziejny. To jest nie stalker. Czego ja nie wystosowałem roacha tego, Boże, dopiero teraz. Jaki ze mnie debil, mogłem tego zniszczyć. Ten kanon został anulowany i po moim świetny kanon rush. Zostałem swoimi 11 probami, gdzie ten Protoss ma 22 proby, no. No. Myślę, że ta partia będzie w dupę. I myślę, że chłopaki ostro na mnie krzyczeli teraz podczas tej gry, ale widzę, że tutaj garstka marinów biegnie mi pomóc. Tylko w porę. Tutaj stawia 4 gate'y, czyli robi 4 gate po cannon rushu, bardzo znana prokoreańska taktyka. Nie wiem, po co on tu leci tym Overlordem, chyba chce zginąć od tych kanonów. Ale te mariny, Boże, co oni robią? Aha, poszli z dwóch stron. Tylko nie wiem, czy to było rozsądne, bo te mariny padną bardzo szybko, a ten Overlord również bardzo padnie. To jest żałosny Z. Czego on strzela do tego? O Boże. To jest tak, no zniszcz mu tego stalkera i uciekaj tymi marinami. Mhm, na bank. Tak, na pewno uciekniesz. Jedna proba. Druga. Dwie proby za 20 marinów, w sumie nie najgorzej.
Ja dostawiam gatewaya. O, mam nawet dwa gazy. Nie wiem po co, skoro mam 11 prob i tylko jedna proba wydobywa ten gaz. No ale mniejsza z tym. Tutaj widzimy Roach Warren już dawno był zrobiony, <clears throat> ponieważ tymi roachami się już chłopaki bronili. Tutaj jest Evolution Chamber. Ten Zerg postawił sobie expa, ten również go dopiero co uruchamia. Protoss dostawia kolejne gate'y jakieś, nie wiem, co on kmini. Aha, zniszczone zostały tamte dwa i dostawia teraz kolejne dwa. Kretyn. Tego mógłbyś sobie otworzyć tą bramę, człowiek. Tutaj zobaczmy, bo u mnie znowu roache atakują, a ja mam 11 prob tylko do obrony. No już nawet nie 11, bo 10. I jeden kanon. Nie wiem, co robić z tymi pylonami, zaraz mi zniszczy Nexusa. A nie, przyszedł Sopek z marinami z pomocą i zabije te roache, ale one wybuchają strasznie. Tutaj widzimy supply, produkcja supply i marinów, także bardzo dobra strategia. Marine supply combo i command center. <laughs> U mnie jest normalnie masowa produkcja, może zobaczmy income, gdzie ja jestem. O, a już myślałem, że ktoś ma mniej. 260. Masakra. I zakolejkowane 4 proby. Tak, brawo, Kici, brawo. Ta gra na pewno nie była grana na trzeźwo, bo mój Protoss nawet na tak nie się, nawet jak jestem pijany. Nie wiem zresztą, jak to było grane. Nie wiem. Może tylko jedną ręką grałem, a drugą polewałem. Nie wiem. Mniejsza z tym, po co ja robię ten drugi gaz, skoro mi gaz jest w tym momencie absolutnie niepotrzebny. No ale mniejsza, nie patrzmy na mnie, bo to szkoda się na to patrzeć. Twilight Council, czyli pewnie znając życie i gry 3 na 3 z jakimiś nubami zaraz powstanie Dark Shrine, będą Dark, bo Blinka na pewno on nie będzie używać, chociaż <clears throat> ma tyle stalkerów, że śmiało, jakby był myślącą osobą i inteligentną, wynalazłby Blinka, ale to jest debil. Wynajdzie Dark Shrine, co później zobaczycie. Tutaj widzimy, chłopaki już ekspują ostro, wszystko wydobywają. Nawet ja stawiam Nexusa, o, nawet mam Cora, myślałem, że nie zrobiłem. <laughs> Dobre miejsce do Cybernetic Cora. Ja jestem genialny. Zobaczymy tutaj, to same mariny dalej, ale teraz przejście w 5 tych labów na Raxach. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale wygląda śmiesznie dosyć. Mass marudery jakieś będą? Nie wiem, albo mass reapery. Tutaj się nic nie dzieje, chronobustuje dalej proby. Zobaczmy, już mam ich 18, także gonię powoli. Tak, gonię powoli. Ale Sopek ma bardzo dużą armię, już 87 limitów. Właśnie można tu zobaczyć jakoś limity. A nie, utracone jednostki, kto najwięcej stracił. No nie mówcie, że ja. 1600, kurczę. Mniejsza z tym, nie patrzmy na to. <clears throat> No, zrobił Twilight. Będzie Blink czy Dark Shrine? A nie, to ja. Ja robię Darki, aha, no to nieźle. <laughs> O ja, a podsumowałem ludzi, którzy robią darki w 3 na 3 i są nubami. A on robi <laughs> charge do zelotów. O kurde. Zieja. Stalkery sobie biegną. No, on robi charge do stalkerów, będą szybciej biegać. Tutaj roache i linki biegną gdzieś, nie wiem w sumie gdzie. Biegają sobie. <clears throat> Tam i z powrotem. Co tutaj się dzieje? Nie wiem, po co w sumie to Planetary Fortress. W Expie raczej radzę tego nie robić. Lepiej zawsze tylko postawić orbitala i zsyłać muły. Łatwo obronić to. Jakby rozumiem, jakbym stawiał tutaj Command Center, to tutaj już można się pokusić o Planetary Fortress. U mnie się robi +1 do ataku i drugi gateway. Masakra. No i Dark Shrine w 3/4 ukończony. Jak my tą grę wygramy, to będzie cud. A, tym bardziej, co to jest? Overseer? Tak. Czyli już w moich Dark Templarach zapewne wiedzą. Moja armia jest masakryczna, 28 prop, jak widzicie. No brak mi słów na tak potężną armię. A tutaj mamy Spire, czyli będą mutaliski. O, gdzie Zerg ekspuje. Zajął tutaj sobie tego expa. Ja bym się na miejscu tego Protossa zdenerwował i zabił mu tutaj tą ekspansję. Ale tu widzimy, jakiś pylon będzie. Kto to będzie robił tego pylona? Czyżby mój prop? Tak, mój prop zmierza i będzie robić pylona i chyba będzie jakiś cannon rush tego miejsca. Albo Darki będą tam przyzywał. Tak, to jest bardziej prawdopodobne. Tutaj widzimy Sopka wojsko, trochę tego jest. Wasal też dosyła swoje mariny. Jak wiemy, Terran jest niezbalansowany, MMM miażdży wszystko, nie potrzebuje nic. Także myślę, że jest szansa jeszcze wygrać tę grę, co będzie bardzo śmieszne. Tutaj zanim mój prop dojdzie i zrobi tego pylona, no właśnie, doszedł. Ale tutaj mamy walkę. Roach giną, giną strasznie. I wraca się trochę do tyłu, wraca się, musi się wracać zresztą, nie ma sensu walczyć. Tutaj widzimy, Protoss z drugiej strony atakuje tymi zelotami, ale Wasal w ogóle nie mikruje, tylko użył Stimpaka i to było na tyle, ale tutaj za to Sopka armia przemieli te roache i mam nadzieję, że zniszczy przynajmniej tego Protossa, śmiało można się tu wbijać mu na chatę. Widzimy, że Wasal tam pobiegł, a Sopek będzie niszczył te jednostki. Atakuj te jednostki! O Boże. Dobra, niszczy te jednostki. Tutaj w międzyczasie mój prop patrzy się na expa. <clears throat> Nie może Protoss wrócić do własnej bazy. Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze to możemy wygrać. Protoss zostanie chyba przemielony. Chyba że mu ten zergi pomogą, ale te zergi też nic praktycznie nie mają. O, u mnie są 3 Dark Templary, które nie wiem gdzie są, ale gdzieś są. O, wbiegają właśnie tutaj i niszczą te roache. Ale wiedziałem, że to zagrać Darki. One są masakryczne. Gdyby nie te Darki, na pewno byśmy to przegrali.
Tutaj widzimy, Zerg dosyła cały czas te jednostki, one giną. Ale myślę, że z tego ataku nic nie będzie. Gdzie są proby z Protossa? Aha, przesłał tutaj wszystkie proby. O, i Benele. Tur, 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 tur. Turlały wszystkie jednostki. Jeszcze nawet Overspeed leci. Ale spoko, jest Maruder i dwa Mariny. Także, które strzelają do gazu. O. Teraz tu by się przydało te Dark Templary przesłać. Co ja robię? Jeszcze gdzieś jeden Dark Templar jest, tylko nie wiem za bardzo gdzie. Jakby się... Ojej, jakby tutaj tak parę Dark Templarów siadło. <laughs> Mass Gateway'e. No, mass 6 ci nie będzie, ale... Tak! Pro. Tutaj widzimy, że oni mają dalej przewagę, bo mają dużo wydobyć, także jedynie ten Protoss teraz stracił trochę tych jednostek. Tutaj widzimy niższymi karakanami Pylona, ale tu moje darki. Jaka strata. Może przynajmniej zniszczę tą harczernię. Mam nadzieję, że nie słyszycie tej muzyki, która teraz gra, bo jak ją słyszycie i zagłusza mnie, no to będzie troszkę żałośnie. I harczery padły. A nie ma szans, ten Overseer tu nie doleci. Ciśnie, ma zeloty ten Protoss. Ma przynajmniej jakieś upgrade'y na nich? Jeden, jeden. Zobaczmy tutaj, bo tutaj zerlingi próbowały wbiec do bazy Wasala, ale nic z tego. Tu Sopek zajął złote wydobycie. Widzimy dalej robi mariny, mariny, marudery, marudery i mediwaki, mediwaki. U mnie się robi plus 2 do ataku. Masakra. I charge do zelotów. Co tu się dzieje? Roache sobie biegną. Muszę iść zaraz po piwo, bo na trzeźwo się nie mogę na to patrzeć. Ale to jedyna taka gra 3 na 3, także nie przejmujcie się tym. Później będę streamował swoje gry z laddera 1 na 1, który jest przepotężny. Tutaj troszkę zelotów. Nic ciekawego w sumie. Już mam 800. Już w sumie mam lepsze. No może lepsze. Z probami mniej więcej tyle samo. Przy moim mistrzowskim mikro te 14 zelotów dla moich 7 stalkerów nie jest żadnym problemem, także jest dobrze. Zerg zajmuje złoto, to jest może trochę mniej dobre dla nas. Widzę, że leci overlordem na scout. Leci zobaczyć, czy tutaj jest ekspansja, której nie ma. Ale tu leci strasznie masywny drop z 6 medivaków. Ale Zerg widzę, że widział to. <laughs> Widzę, że widział to. I jest na to przygotowany. Ale mimo wszystko Wasal rzuca ten drop. I myślę, że przemieli te rocze bezproblemowo. Jak dobrze pójdzie, to zniszczy tą harczernię. Tutaj w międzyczasie przybiega żółty Zerg z pomocą. I obroni to. Mógł Wasal sfokusować te harczery, myślę, że byłoby lepiej. Chociaż teraz jeszcze Stimpack, a wiemy, że jest tu aż 6 medivaków, także jest szansa na zniszczenie tej harczery.
Już 10 FPS-ów, to później to naprawię wszystko. No i hatch padł. Niszcz hacze, Wasal. Nie zrobię haczy, coś. Ojoj. W sumie marudery są nieśmiertelne, jak jest praktycznie jeden medivac na jednego marudera. No i ta hatchery padnie. Także nieźle. Jeszcze to <laughs> ciśnie te zeloty. Wariat. Oh my... O ja. O Boże. 200, no 200? Jawohl, my here. Biegną zety. Nawet ja mam trochę jednostek. Nieźle, nieźle. Wygramy to. Nie wiem jakim cudem. Drop tu w końcu został posprzątany, ale mam nadzieję, że ucieknie tymi medivakami tak bardzo ładnie. <laughs> Tutaj. <laughs> Masakra. Nawet nie wiem, jak to nazwać. Deadbolt raczej to jest Protosów, ale... Nie, to jest masakryczna ilość jednostek Terana. To te zeloty... Zobacz, zresztą zobaczmy sami. Ucieknie? Ucieknie. Szkoda, że nie zaatakował. Ciekawe, czy przynajmniej jeden zelot dobiegł do tych jednostek. No i oczywiście nie umniejszać nic sobie, tu są moje stalkery, całe 86 limitu, bez których na pewno Sopek tą ilością jednostek nie dałby sobie sam rady. Tym bardziej jak widzimy, jak gdzieś poszedłem tymi jednostkami, nie wiadomo gdzie i po co. Tutaj Roach Kolor został wyciągnięty. Ja mam blink? Ja obczać. No, to chyba by było na tyle. Z taką ilością jednostek nie da się walczyć po prostu. Roach, no ja tutaj zniszczyłem hacze. W międzyczasie ten zerk nie ma nic, odbudowuje tutaj swoją hatcher. No tą hatchera widzę, że była też atakowana, ale nie umarła. Tutaj się jednostki wlewałem się do bazy żółtego zerga. Przykro mi. Ale wyjdź z gry. Ja tutaj w międzyczasie odcinam posiłki. <laughs> O, a to nie moje, już myślałem, <laughs> że robię tyle rzeczy. Także moje, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje jednostki. Ale za to ten zerg został przemielony straszliwie. Ja może wyłączę tą zakładkę. Nie ma na co się patrzeć, tylko zasłania pół monitora. Tutaj ten zerg biegnie z pomocą do tego zerga, ale teraz to przemienia, jak te zeloty nawet nie dobiegną. 8 FPS, super. Na pewno coś widać. No nawet kolokwic się znalazł, no ale zaraz zostanie wyciągnięty błyskawicznie. Cyk, cyk. I już tym samym żółty zerg wychodzi z gry i Protoss też wychodzi, ale fioletowy dostał znowu dropa od Wasala, ale on będzie walczył do ostatniej broni. Po co będzie wychodzić z tej gry? Ma jeszcze szansę. O, inwestory, jak padną dobre fungały, to wszystkich umrze. Ale masakra. Ja to nie.
Ale nie padł, dobra. <laughs> I opuścił grę, jak mi przykro. Także tu mieliśmy klasyczny build w moim wykonaniu, czyli Cannon Rush, Dark Templar Fail, Cannon Rush Fail, plus Mariny, Marudery, atak, GG. Takie odwrócenie uwagi tymi wariatami. Tutaj latające command centry widzimy. No to by było na tyle, to była taka gra sprawdzająca, a ja zaraz rzucę swoje repki na 1 na 1, poprzyglądam te lepsze. I to wszystko publikuję, także widzimy się za chwilę. Na razie.